Witamy na łące. Sprawdźcie, jakie zwierzęta tu żyją. Zaczynamy od znalezienia pajączka. To właśnie on. Zobaczmy, czy maszyna wylosuje całego pająka. Ojoj, chyba musimy spróbować jeszcze raz. Brawo! Pajączek zaczyna się na literę P. Który z tych przedmiotów ma w nazwie tę samą pierwszą literę? Pomarańcza. Pączek. Dzwonek. On jest na literę D. Por. Ile pająków chodzi po złotej pajęczynie? Pierwszy. Drugi. Trzeci. Czwarty. Łącznie cztery pająki. Co na przystawkę pająk zje ze smakiem? Pieczarkę. Wiśnie. Muchę. Hmm, może zobaczymy, jak pająk wije sieć. Czy kliknąłeś już przycisk subskrybuj? Zerknij też na inne nasze filmy. Do następnego!